Czy inwestowanie musi być trudne? Czy muszę znać się na giełdzie, analizować wykresy, czytać raporty finansowe? Czy to naprawdę jest potrzebne? A co jeśli powiem Ci, że możesz inwestować jak profesjonalista, pobijać większość indywidualnych inwestorów, ale bez tego całego stresu, że trafiliśmy w spółkę, która jest słaba? Brzmi może jak oszustwo, ale w obecnych czasach jest to możliwe. I takim narzędziem są właśnie E T F-y, czyli prawdziwa rewolucja w świecie inwestycji. Jest to trochę taki cheat code dla inwestorów, bo wystarczy kilka kliknięć, a stajemy się współwłaścicielami setek, a nawet tysięcy spółek na całym świecie. Nie musisz wybierać więc jednej firmy, nie musisz martwić się, że to był zły wybór, tylko po prostu kupujesz cały rynek. I taką banalną metodą jesteś w stanie pokonać dziewięćdziesiąt procent aktywnych inwestorów. Dlatego jak sam słyszysz, jest to naprawdę świetne narzędzie i dzisiaj pokażę Ci, jak inwestować w E T F-y, jakie są najlepsze opcje i jak zbudować prosty, ale skuteczny portfel. Pokażemy sobie również trochę przykładów tych E T F-ów. Jak sami słyszycie, dzisiaj będzie naprawdę gorący temat i żeby Wam go już później nie przerywać, szybko przypominam o subskrypcji z dzwoneczkiem na kanale, także oczywiście o lajku pod filmem i komentarzu. Dajcie znać, czy wy jakieś E T F-y w portfelu posiadacie. Mój kanał ostatnio przekroczył tysiąc subskrypcji, z czego jestem bardzo szczęśliwy i dziękuję wam, że pomagacie mu dotrzeć do tak dużej części inwestorów. To tylko wasza zasługa, dlatego dzięki. A tutaj Młody Inwestor i przechodzimy już do rzeczy. Dlaczego E T F-y to taka rewolucja? Przede wszystkim dlatego, że są bardzo proste. Nie musimy wybierać poszczególnych akcji, analizować dziesiątek lub setek spółek. Po prostu kupujemy dany E T F i automatycznie mamy ekspozycję na cały rynek, albo przynajmniej na jego bardzo dużą część. Kolejna sprawa to przede wszystkim koszty, bo fundusze E T F mają śmiesznie niskie opłaty w większości w porównaniu do tradycyjnych funduszy inwestycyjnych, na przykład jeżeli chcielibyście skorzystać z funduszu T F I w jakimś banku. Kolejna sprawa to przede wszystkim najważniejsze, czyli statystyka. Od osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent aktywnie zarządzanych funduszy nie pokonuje rynku w długim terminie. I to są statystyki, więc tego się nie da oszukać. Więc jeśli kupicie E T F na cały rynek albo E T F na S P pięćset, z takich najpopularniejszych, to mamy większe szanse na lepsze wyniki niż większość inwestorów. Dlatego one właśnie mają taką przewagę nad resztą aktywów. Naprawdę do inwestowania w E T F nie musimy wiedzieć dużo, żeby po prostu zakupić E T F albo nawet ustawić cykliczną płatność co miesiąc, chociaż one akurat nie są takie korzystne, ponieważ będą pobierane prowizje, a robiąc to własnoręcznie, co oczywiście również później pokażę, możemy naprawdę obniżyć te koszty i inwestować jeszcze taniej. Dlatego dla osób, które nie mają dużo czasu albo jeszcze nie są pewne swoich wyborów, to są naprawdę świetne narzędzia, które mogą we wszystkim pomóc. Dla mnie na przykład stock picking, czyli prościej mówiąc wybieranie pojedynczych spółek, jest naprawdę bardzo przyjemne. Lubię analizować te spółki, lubię wybierać, jaką spółkę w danym miesiącu kupuję i za jaką część, a jaką na przykład powinienem sprzedać, ale jest to po pierwsze czasochłonne i po drugie nie mam żadnej pewności, czy w przyszłości nie będzie to w cudzysłowie oczywiście stracony czas, bo mogłoby się okazać, że zainwestowałbym w najprostszy E T F na S P pięćset i miałbym lepszą stopę zwrotu. No niestety u większości inwestorów właśnie takie są realia. A zaczynając też tak trochę prościej, czym w ogóle jest ten E T F? To przede wszystkim nic innego jak fundusz inwestycyjny, który jest notowany na giełdzie, czyli działa jak akcja, możemy go kupować i sprzedawać w dowolnym momencie, ale również w środku zamiast jednej firmy mamy po prostu cały zestaw spółek. I to zależnie na co ten E T F jest skupiony, bo może być skupiony na całym świecie, ale nawet w tym wypadku oczywiście większość będzie inwestował w spółki z U S A. Można sobie wyobrazić to na takim prostym przykładzie, że idziemy do sklepu po owoce i możemy kupować jabłka, pomarańcze, banany, cokolwiek osobno, albo po prostu wziąć gotową sałatkę owocową. E T F to właśnie taka sałatka, bo jedna transakcja, a mamy wszystko, czego potrzebujemy. Myślę, że jest to dość proste i każdemu taki przykład właśnie może zobrazować trochę, jak to działa. Żeby się tak przysłowiowo nie wkopać, trzeba wiedzieć o tym, że E T F możemy podzielić na dwa główne rodzaje, czyli mamy akumulujący, który nie wypłaca nam dywidendy, tylko po prostu automatycznie reinwestuje zyski. Są one dużo prostsze podatkowo, bo nie trzeba zgłaszać dodatkowego dochodu i tak naprawdę dla osób, które zainteresowane są jak największą prostotą, a jak największym zyskiem, to od siebie mógłbym polecić akumulujące. Nie trzeba będzie bawić się z rozliczanie tego, ponieważ drugim typem E T F-u jest E T F dystrybuujący. One wypłacają dywidendę, co oznacza, że mamy regularny dochód, no ale musimy samodzielnie rozliczać podatki. W skrócie, jeśli chcesz spokój i prostotę, no to po prostu wybierz akumulujący, a jeśli chcesz dochodu pasywnego, czyli po prostu oczekujesz, żeby ten E T F wypłacał co jakiś czas jakąś gotówkę, to wybierz E T F dystrybuujący, ale musisz liczyć się z tym, że będzie trzeba go samodzielnie rozliczyć, a naprawdę nie jest to takie proste. Szczególnie jeżeli mamy na przykład konto jakiegoś zagranicznego brokera, to wtedy sprawa się jeszcze bardziej komplikuje. Trzeba również pamiętać, że bardzo istotną kwestią w doborze samego E T F-u do portfela będzie dobór zaledwie kilku albo nawet jednego E T F-a, niepotrzebne jest nam więcej. Lepiej postawić tutaj na minimalizm. Na przykład jeden E T F na cały świat, no to w stu procentach wystarczy. Jeśli chcemy może trochę więcej kontroli, albo chcemy uderzyć w jakiś dany sektor, sektor technologiczny, to możemy do tego wybrać jakiś E T F jeszcze na technologię, albo jeżeli chcemy zmniejszyć ryzyko, to na przykład na obligacje. W ten sposób powinniśmy na to patrzeć, ale dodawanie E T F-ów na przykład na cały świat, na sektor technologiczny, obligacyjny, inwestujący w kryptowaluty i jeszcze, jeszcze więcej, jest naprawdę tylko i wyłącznie komplikacją, ponieważ tutaj powinniśmy stawiać tylko i wyłącznie na samą prostotę. Bez sensu jest dodawać tyle E T F-ów, no bo to tak naprawdę nic nam nie da. Kiedy już przychodzi ten moment, że będziemy wybierać E T F, warto wiedzieć też, czy waluta tutaj ma znaczenie. Czy kupować E T F w euro, czy może w dolarach. Tak szczerze mówiąc, nie ma to większego znaczenia. Dużo ważniejsze będzie, na jakie aktywa inwestuje E T F, a nie w jakiej walucie go kupujemy. Musimy zobaczyć, czy te aktywa, które on zawiera, są dla nas satysfakcjonujące, czy uważamy, że to jest przyszłościowe i czy to ma sens. Na przykład jak rynek amerykański, który raczej daje dużą szansę na to, że będzie w przyszłości dalej rósł. Ale jeżeli już bardzo chcemy zminimalizować jakiekolwiek koszty i jeszcze bardziej upłynnić nasze inwestycje, to możemy zmniejszyć ryzyko przewalutowania, czyli po prostu sprawdzić, która opcja jest korzystniejsza. Mówię tutaj o tym, że większość E T F-ów, na przykład E T F na S P pięćset, notowana jest i w dolarach, i w euro. No i możemy tutaj zweryfikować, czy jest dla nas korzystniejszy kurs euro P L N, czy może U S D P L N. No bo jeżeli okaże się, że dużo poniżej średniej wypada na przykład kurs euro P L N, no to oczywiście warto jest wybrać ten kurs euro P L N. Więc możecie sobie na średniej pięcioletniej na przykład to zweryfikować. Jeżeli jest korzystniejszy, to po prostu wybieracie to na danym subkoncie w danej walucie. Przejdźmy również do pierwszego przykładu E T F-u, które musicie znać i będzie to E T F na S P pięćset. Tickery wyglądają następująco. Dla dolarów jest to C S P X, a dla euro jest to S X R osiem. Tutaj również Wam się wyświetlają, więc spokojnie możecie sobie je zapisać. Natomiast trzeba sobie powiedzieć jasno, że obecnie historyczny wskaźnik P E ratio dla indeksu S P pięćset no jest bardzo wysoko, ponieważ aktualnie mamy dwadzieścia siedem przecinek sześćdziesiąt pięć punktów. No jest to dość dużo, no i większość osób mogłoby się zastanawiać i zadać sobie takie pytanie, czy warto inwestować po takich wzrostach. Skoro przecież jest to tak wysoko, to prędzej czy później musi być jakaś korekta, no i na tym stracimy. Yy, no i oczywiście korekta prędzej czy później nadejdzie, ale trzeba pamiętać, że mimo tak wysokich odczytów P E, my inwestujemy regularnie, na przykład co miesiąc albo co kwartał, to też będzie dobry pomysł, albo jeszcze częściej. Jak, jak to u Was wygląda, trzeba to dopasować do swoich możliwości, dzięki czemu uśredniamy tą cenę. Dlatego też załapiemy się oczywiście na zakup na tak wysokim poziomie, jaki jest teraz, ale również w przyszłości załapiemy się przy regularnych zakupach na bardzo niskie wartości po jakichś mocnych korektach. Dlatego też finalnie my sobie uśrednimy tą cenę. Dlatego pamiętajcie, że takie czekanie na dobry moment nie ma zbytnio sensu, tak szczerze mówiąc. Dużo lepiej jest po prostu regularnie kupić co miesiąc na przykład za pięćset złotych E T F na S P pięćset dla przykładu. To będzie dużo lepsze rozwiązanie niż czekanie po prostu, aż ten E T F spadnie do nie wiadomo jakich wartości, bo nieraz było to już testowane, że taka taktyka po prostu przegrywa z metodą uśredniania ceny, ze względu na to, że nie jesteśmy w stanie przewidzieć, czy obecna górka, którą mamy, to nie jest przypadkiem dopiero połowa i jeszcze będą po prostu ogromne wzrosty, albo czy jest to właśnie największy dołek, czy może będzie jeszcze niżej. Da się tego przewidzieć i w przypadku metody pasywnej na uśrednianiu E T F-a co miesiąc będzie to dużo, dużo lepsze i dla nas bezpieczniejsze. A sam E T F będzie nam dawał właśnie ekspozycję na U S A, więc będzie troszeczkę bardziej mimo wszystko nakierowany na dany kraj, co też daje potencjał na większy wzrost. Natomiast jeżeli chcemy jeszcze bardziej zminimalizować ryzyko, to oczywiście możemy zainwestować w E T F na przykład na cały świat, o którym również później Wam wspomnę. A najistotniejsze informacje o tych E T F-ach na S P pięćset to przede wszystkim ekstremalnie tani koszt zarządzania. Moi drodzy, zero przecinek zero siedem procent to jest tak naprawdę nic. To jest dla nas totalnie nieodczuwalne i w ogóle nie powinniśmy na to zwracać uwagi. Co innego mają się oczywiście E T F-y, które mają wyższe koszty zarządzania i wtedy trzeba przemyśleć, czy ma to w ogóle sens.
Ale w tym wypadku no, możemy być spokojni, ponieważ te koszty zarządzania są po prostu świetne. Średnioroczny wzrost, którego możemy tutaj oczekiwać, to jest około jedenaście procent, więc oczywiście w tych jedenastu procentach będą lata, w których będziemy mieli na przykład obsunięcie o dwadzieścia procent, trzydzieści procent, ale również będą wzrosty, gdzie właśnie będzie na przykład trzydzieści procent albo i więcej. S P pięćset w długim terminie ma po prostu trend wzrostowy. Trzeba być przygotowanym na to, że portfel mimo wszystko będzie miał jakieś obsunięcia i to tak naprawdę na to musimy się uzbroić, bo jeżeli jesteśmy tego świadomi i będziemy trzymać ten E T F, to z biegiem czasu im dłużej go posiadamy, tym to ryzyko jest po prostu coraz mniejsze i obsunięcia również. Taki ma- maksymalny spadek tego E T F-u to było około pięćdziesiąt procent, więc tak, no można być przygotowanym nawet na spadek o połowę naszej wartości kapitału. Jest to dość dużo, no ale trzeba też spojrzeć na to jasno, jakie jest prawdopodobieństwo, że U S A upadnie i na przykład stracimy cały kapitał i, i to nie odbije. Więc po tych obsunięciach mimo wszystko bardzo często zdarza się tak, że jest o wiele dłuższy okres wzrostów. No i wtedy oczywiście trzeba być zadowolonym z jednej strony, że mamy po prostu coraz więcej tego kapitału, ale z drugiej strony no jednak dokupujemy coraz drożej. Ale oczywiście uśrednianie nam w tym wszystkim pomoże. E T F jest akumulujący, więc tutaj zdecydowanie nie musimy się martwić o podatki. Tak naprawdę aż do momentu, kiedy go sprzedamy, jest to dla nas nieistotne. A jeżeli zakładamy, że taki E T F chcemy trzymać na przykład dwadzieścia lat i ciągle do niego dopłacać, to przez te dwadzieścia lat nie musimy się niczym przejmować. No i jest to dla nas bardzo korzystne, w przeciwieństwie do E T F-ów dystrybuujących. A co do samego przewalutowania. Wystarczy, że wejdziecie na stronę Walutomat, na której po założeniu konta macie zero przecinek dziesięć procent pobieranej prowizji. W przypadku, kiedy zaprosicie swoich znajomych i dostaniecie punkty, to można nawet takiej wymiany dokonać totalnie za darmo. To już w ogóle jest <laughs> super sytuacja. Po zarejestrowaniu się na stronę wystarczy, że naciśniecie na wpłatę, a następnie wpiszecie tyle, ile chcecie wpłacić i dokonacie dalszej transakcji. Tutaj pojawi Wam się kilka metod płatności i po dokonanej wpłacie wystarczy te środki po prostu przewalutować. To również jest bardzo proste, ponieważ klikamy, klikamy wymianę w portfelu, klikamy aktualnie najlepszy kurs, no i wpisujemy, ile i czego chcemy przewalutować. Po dokonaniu takiego przewalutowania ostatnim krokiem, który nam zostaje, jest wpłata tego na subkonto w X T B. Dlatego, aby tego dokonać, klikamy sobie wypłata lub przelew, który jest poniżej i klikamy chcę przelać środki z portfela na konto kogoś innego w Polsce lub za granicą. I tutaj tak naprawdę wystarczy, że uzupełnimy wszystkie potrzebne dane i taki przelew zostanie dokonany, dzięki czemu zaoszczędzimy jakąś część gotówki na przewalutowaniu i będziemy mogli po prostu więcej wpłacić na sam E T F. Dlatego polecam Wam ten sposób, ale tak jak wcześniej wspomniałem, jeżeli nie chcecie się w to bawić, to równie dobrze możecie zrobić to automatycznie w X T B opłacając prowizję pół procent. Jeżeli nawet nie wiecie, jak kupić taki E T F, to uspokajam, bo jest to bardzo proste i chociażby na przykładzie X T B możemy to dokonać na kilka sposobów. Na aplikacji mobilnej X T B, wpisując ticker naszego E T F-a, ticker to jest ogólnie taki unikalny kod, skrót można powiedzieć, który jest używany do identyfikacji danego funduszu E T F na giełdzie. Dzięki niemu po prostu łatwiej jest go nam wyszukać. A żeby to zrobić, klikamy sobie lupkę, no i wpisujemy na przykład E T F na S P pięćset, czyli o tickerze C S P X. No jak go wyszukamy, klikniemy, to możemy po prostu wybrać, za jaką kwotę go kupujemy i nacisnąć buy i go zakupić. Drugim sposobem, który też jest bardzo przyjemny, jest wybranie opcji planów inwestycyjnych. Naciskając sobie w portfolio na aplikacji, ukaże się nam opcja plany inwestycyjne. Klikamy kupuj i inwestuj z myślą o przyszłości, rozumiem, potwierdzamy i tu również możemy taki E T F odszukać. No i wpisując na tym samym przykładzie C S P X, klikamy sobie plusik, dzięki czemu dodamy go do naszego portfela inwestycyjnego. I w tym wypadku możemy dodać akurat kilka E T F-ów i na przykład chcielibyśmy, żeby nasz portfel składał się z E T F-u na top pięćset spółek z U S A, no i na przykład jakąś część obligacji, czyli dajmy na to obligacje globalne o tickerze A G G U. Oczywiście naciskamy ponownie plusik i na dole mamy coś takiego jak przejście dalej. I tutaj mamy modyfikację, która pokazuje nam stopę zwrotu, jaka była najniższa wartość takiego zestawienia w ciągu ostatnich pięciu lat i minimalną inwestycję. No i tutaj dobieramy również środki, które chcemy ulokować w poszczególnych E T F-ach. Dajmy na to, że ja chciałbym zagrać trochę bardziej ryzykownie, dlatego też daję osiemdziesiąt procent w E T F na S P pięćset i dwadzieścia procent na E T F na obligacje globalne. W takim wypadku mamy osiemdziesiąt osiem stopy zwrotu, no i najniższa wartość to siedemnaście procent, a minimalna inwestycja to sto szesnaście złotych. Tak to wygląda, jak sami widzicie, wystarczy, że klikniecie stwórz plan wi-, inwestycyjny i to tak naprawdę tyle. I to również Wam bardzo polecam, fajnie się to robi w tych planach inwestycyjnych, jest to naprawdę miłe dla oka i przede wszystkim banalne, nawet dla początkujących inwestorów. Myślę, że każdy sobie z tym powinien poradzić, a jeżeli nie, to oczywiście pytajcie. Dlatego jak sami słyszycie, no możecie jednym kliknięciem zainwestować tak naprawdę w gospodarkę U S A, to jest według mnie naprawdę bardzo fajną opcją. Natomiast jeżeli te obsunięcia portfela są dla Was zbyt straszne i wiecie, że tego nie przetrwacie, to zalecam do tego dołożyć na przykład właśnie jakieś obligacje, czy to, czy to obligacje światowe, czy obligacje skarbowe nasze polskie. Oczywiście każdy wybór musi należeć do Was, ale zdecydowanie może to zmniejszyć takie potencjalne obsunięcie portfela, więc dostosujcie te proporcje do siebie, żeby jak najdłużej wytrzymać z waszymi inwestycjami i być z tego wszystkiego szczęśliwym. Tutaj też wspomnę, że pamiętajcie, żeby właśnie kupić te E T F-y na danym subkoncie, czyli na przykład na subkoncie w dolarach kupujecie E T F, który jest notowany w dolarach, a na subkoncie w euro ten, który jest notowany w euro. Jest to istotne, ponieważ unikniecie sytuacji, w której na przykład będzie trzeba czekać na dobry kurs U S D P L N, a także na idealny moment, kiedy będzie według Was po wzrostach samego E T F-u. Więc tu trzeba pamiętać, bo to akurat może dużo zmienić. Ale przejdźmy już do ciekawszych rzeczy, czyli same E T F-y. Kolejnym, który szczególnie musicie znać, to E T F-y na cały świat. Takie ode mnie przykładowe, najpopularniejsze to chociażby E T F o tickerze E U N L, notowany w euro, i o tickerze I W D A, notowany w dolarach. On inwestuje po prostu w globalne akcje rozwiniętych rynków, więc tak w skrócie inwestujecie w akcje z całego świata, z rynków rozwiniętych, czyli indeks M S C I World. I istotne jest tutaj to, że po pierwsze koszty zarządzania tych E T F-ów są również skrajnie niskie, ponieważ jest to zero przecinek dwadzieścia procent i również jest to naprawdę przystępna wartość, która powoduje, że tak naprawdę te opłaty są znikome. Dodatkowo trzeba pamiętać, że maksymalne obsunięcie takich E T F-ów to jest około pięćdziesiąt procent, więc tutaj również jeżeli chcemy zminimalizować ryzyko i wielkość tych spadków portfela, to warto do tego dodać właśnie jakieś wcześniej wspomniane obligacje. E T F oczywiście również jest akumulujący, więc nie wyopłaca, a reinwestuje dywidendy, dlatego też otrzymujecie również tutaj korzyść podatkową. Jest to naprawdę świetny instrument, ponieważ pozwala nam zainwestować jednym kliknięciem tak naprawdę w cały świat. Trzeba być tutaj również świadomym, że mimo wszystko E T F będzie skupiał się głównie na Stanach Zjednoczonych, ponieważ tam są największe spółki, największy kapitał, dlatego też inwestując w E T F na cały świat, musimy o tym wiedzieć. W skład większości takich E T F-ów będzie wchodzić oczywiście Nvidia, chociażby Microsoft czy Amazon, dlatego no tak globalne spółki zawsze będą miały gdzieś tutaj po prostu dużą wagę. Po samym E T F-ie możemy spodziewać się wzrostów z rzędu około ośmiu do dziewięciu procent średniorocznie, więc jest to dalej naprawdę bardzo fajna wartość, a w porównaniu do poprzedniego E T F-a jednak większa dywersyfikacja, bo uwzględniamy również akcje z całego świata, a nie tylko z U S A. Kolejnym E T F-em, który może bardzo Wam ułatwić inwestowanie pasywne, jest E T F Vanguard LifeStrategy. W jego przypadku mamy tak na-, naprawdę kilka rodzajów, ponieważ będzie to, który ma osiemdziesiąt procent akcji i dwadzieścia procent obligacji, albo na przykład sześćdziesiąt procent akcji i czterdzieści procent obligacji. To trzeba dostosować oczywiście do siebie i im mniejsze ryzyko jesteśmy w stanie znieść, tym oczywiście więcej obligacji powinno się w nim znaleźć. Przykładowy ticker, ponieważ one wszystkie będą takie same, tylko trzeba wpisać po prostu wartość akcji, to będzie V sześćdziesiąt A. No jeżeli chcecie na przykład osiemdziesiąt procent akcji, to wpisujecie V osiemdziesiąt A. Natomiast moi drodzy, co go wyróżnia, no to właśnie jest ta prostota, która daje wam możliwość natychmiastową decyzją, ile obligacji chcecie w portfelu. On oczywiście inwestuje w cały świat akcji i cały świat obligacji, tak w skrócie mówiąc, więc jest to też po prostu taka mieszanka. I przy nim mogę wam jeszcze dać jedną ciekawostkę, jeżeli rozbijecie go na czynniki pierwsze, to znaczy po prostu E T F od Vanguarda na akcje z całego świata i E T F na obligacje z całego świata, dodacie je do planu inwestycyjnym jako osobne przedmioty, to możecie zmniejszyć koszt zarządzania, który w przypadku tych E T F-ów był zero przecinek dwadzieścia pięć procent do zero przecinek dwadzieścia procent. Oczywiście no nie jest to jakaś bardzo duża różnica, ale zawsze warto o tym pamiętać, że jest taka możliwość, jeżeli szczególnie zależy wam na jak największym zminimalizowaniu kosztów. Maksymalne obsunięcie, no tutaj nie będę wam go podawał, bo jest ono zależne od tego, który E T F wybierzecie. Bo może mieć obsunięcie z rzędu trzydziestu procent, no ale jak weźmiecie dużo więcej obligacji, to już to obsunięcie może na przykład wynosić dwadzieścia procent.
Więc tutaj naprawdę można się fajnie pobawić i dostosować to do własnych potrzeb. E T F-y oczywiście również są akumulujące, więc tutaj nie trzeba się bać, że będziemy mieli kłopot z podatkami, więc wasze wszystkie dywidendy, które otrzymujecie, są one automatycznie reinwestowane w ten E T F. Myślę, że te E T F-y są szczególnie przyjazne dla osób totalnie początkujących, ponieważ właśnie ułatwiają one to wszystko jeszcze bardziej. Pamiętajcie natomiast, że działa to też w drugą stronę, to znaczy, jeżeli wy twierdzicie, że chcecie więcej obligacji, to też zmniejszacie waszą potencjalną stopę zwrotu. Trzeba o tym pamiętać, bo to nie jest tak, że zmniejsz-, zmniejszamy ryzyko, no i dzięki temu zarabiamy tyle samo z mniejszym ryzykiem. No niestety aż tak fajnie nie jest, no ale mimo wszystko jest to naprawdę świetna okazja. W obecnych czasach wielki potencjał mają oczywiście spółki technologiczne, dlatego w tym zestawieniu przedstawiam wam E T F właśnie na takie spółki. Będzie on o, o tickerze I U I T. I od razu wam powiem, że ten E T F stosuję w mojej serii w mini portfelu publicznym, do której was serdecznie zachęcam, jeżeli jeszcze nie widzieliście. Link macie oczywiście w opisie. Natomiast tak, sam E T F inwestuje w spółki technologiczne z indeksu S P pięćset, takie jak chociażby Microsoft czy Nvidia, czyli po prostu takie giganty. No on będzie bardzo skupiony na sektorze technologicznym. Koszty zarządzania również są bardzo niskie, ponieważ jest to zero przecinek piętnaście procent, a maksymalne obsunięcie to jest około minus czterdzieści do czterdziestu pięciu procent. E T F jest oczywiście również akumulujący i ponownie będzie wam dawał po prostu korzyść podatkową. I moi drodzy, no w obecnych czasach można by było powiedzieć, że faktycznie jest bardzo drogo, szczególnie spółki technologiczne są przewartościowane, ale również tutaj metoda uśredniania ceny jest bardzo istotna. Same E T F-y musicie sami do siebie dopasować, ponieważ jedna osoba będzie wolała sektor technologiczny, a druga na przykład coś dużo bardziej spokojnego, czyli chociażby E T F Vanguard, posiadający w swoim składzie akcje z całego świata i trochę obligacji. Więc macie naprawdę fajne wybory i trzeba to do siebie dobrze dostosować. Ostatnim E T F-em, który chciałbym wam tutaj w tym zestawieniu przedstawić, jest E T F o tickerze S P Y D. Jest to trochę inny E T F niż pozostałe, które tutaj przedstawiłem, bo jest to E T F na dywidendowych arystokratów. Yy, inwestuje w osiemdziesiąt spółek z S P pięćset o najwyższych dywidendach, tak w skrócie mówiąc. I od razu wam powiem, że jest to jedyny E T F w tym zestawieniu, który jest dystrybujący. Więc to już jest bardziej dla osób, które gdzieś tam w tych podatkach się odnajdują. Jeżeli nie jest to dla was straszne i chcielibyście dostawać regularne przypływy gotówki z E T F-u, to na przykład taki E T F będzie świetny. Chociaż oczywiście równie dobrze można wybrać wcześniej wspomniane E T F-y w wersji dystrybującej, bo większość z nich właśnie w takich wersjach również będzie i też będzie wypłacać wam dywidendę co jakiś czas. Ale właśnie dla takich osób, które dywidendy kochają, przygotowałem taki E T F. Jego maksymalne obsunięcie to jest około minus czterdzieści procent, więc dalej jest to duża wartość, a koszty za-, zarządzania będą tutaj również bardzo niskie, czyli zero przecinek zero siedem procent. W bardzo prosty sposób możecie zainwestować w spółki, które od lat wypłacają dywidendę, więc <laughs> raczej jest mała szansa, że to się po prostu zmieni, dzięki czemu możecie na bieżąco czerpać zyski z inwestycji. Chociaż ja sugerowałbym mimo wszystko wybór E T F-ów, które akumulują dywidendę i nie będą powodowały, że będzie, będziemy musieli napocić się w Excelu, kiedy dojdzie czas do rozliczenia tego wszystkiego. Mam nadzieję, że moje zestawienie E T F-ów przypadło Wam do gustu i któryś z nich kiedyś może w przyszłości wykorzystacie. Większość z nich tak naprawdę idzie za teorią, że jeżeli wierzycie w rozwój całego świata, to tak naprawdę będziecie na tym zarabiać, ponieważ te E T F-y właśnie chociażby na cały świat będą wtedy rosnąć. Również pamiętajcie, że ten filmik był tylko i wyłącznie tylcyjny, to nie była żadna rekomendacja. Całe decyzje o tym, jakie jesteście w stanie ponieść ryzyko, co dobieracie do swojego portfela, finalny zakup musicie podjąć sami. I uwierzcie mi na przyszłość, że tak będzie naprawdę lepiej, ponieważ to musi być po prostu zgodne z wami. W tym momencie chciałbym już bardzo podziękować za wytrwanie do tej części materiału. Podzielcie się w komentarzach, czy macie jakieś E T F-y we własnym portfelu, jeżeli tak, to jakie. Pamiętajcie także na koniec o subskrypcji z dzwoneczkiem, a także lajku, żebyśmy mogli dotrzeć do większej części inwestorów. Dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia.